Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj będziemy robić biedronkę. Mamy do tego czarną rolkę. Jest czarna, ja ją obkleiłam papierem. Ona może być też pomalowana farbami na czarno, także to już wedle uznania. Potrzebne nam będą do tego też takie półkola czerwone. Potrzebne nam będą czarne kropeczki dla biedronki, oczy, oczy biedronki, czułki biedronki czarne i buźka biedronki. Rolka, jeśli będzie pomalowana farbami, wiadomo, musi wyschnąć. Ja ją mam obklejoną papierem, także mogę zaczynać pracę od razu. Te półkola, które mamy czerwone wycięte, smarujemy tylko w rogu klejem i przyklejamy tutaj z tyłu. Jedno już mamy gotowe. Teraz, teraz drugie przyklejamy, proszę bardzo. O, super, mamy już gotowe. Teraz przyklejamy biedronce kropeczki na tych skrzydełkach czerwonych. Proszę, jedna kropka. Teraz druga kropeczka, proszę bardzo. Trzecią kropkę przykleimy tutaj. O. I czwarta kropka wędruje na tak jakby drugie czerwone skrzydełko. Tak wygląda biedronka z tyłu. Teraz z przodu będziemy kleić te czułki. O, przykleimy je może tutaj od środka. Proszę bardzo, jedna. Proszę bardzo, jest i druga. O, super. Teraz będziemy kleić nasze oczy. Oczy kleimy tutaj. O, proszę. I drugie oczko biedronki przykleimy tutaj. O. Jeszcze buźka naszej biedronki. Już przyklejamy. Tak wygląda nasza skończona biedronka. Dziękuję.